Dzień dobry, dzień dobry, Piotr Mura z tej strony. Dzisiaj mamy czwartek. Kolejny trening młodych. Dzisiaj jadę z nimi w to samo miejsce co wczoraj, czyli 35-40 km. Zrobiłem dzisiaj taki już bardziej profesjonalny trening, bo odpaliłem zegar. Wczoraj założyłem im tipesy. Zegar odpaliłem po to, żeby widzieć, które gołębie najchętniej wchodzą. No bo ostatnio było tak, że jak wracałem do domu, to one już były w gołębniku. Przynajmniej tam 90%, albo nawet 95%. Więc chcę sprawdzić, które, mimo to, że mnie nie ma, szybko wchodzą do gołębnika i odbijają się. Jutro zrobię dokładnie to samo. I teraz jeszcze krótkie sprostowanie co do ostatnich dwóch filmików. Ostatnio mieliśmy tą forturę, czyli ten lot próbny Strzelc Opolskich, gdzie zgubiłem te 10 gołębi. W mojej opinii zostały one wypuszczone w złych warunkach, dlatego że no, czekając na nie u mnie w Żorach widziałem, że tam z lewej strony jest bardzo mocno zaciągnięte, jest szaro-buro, zerwał się wiatr i tak dalej, i tak dalej. Czyli na tej podstawie stwierdziłem, że no, musiała być pogoda nie za ciekawa przy odlocie. Skoro się zgubiło 10 gołębi, a ja wywoziłem je w tamtym kierunku i tak dalej, i tak dalej. Rozmawiałem wczoraj z prezesem do spraw lotowych u nas i no, powiedziałem mu dokładnie to samo. Wyraziłem to moją opinię i przy tym stwierdziłem i powiedziałem mu, że no, najlepiej by było, gdyby to było wszystko dokumentowane, czyli nagrywane, bo w tym momencie nie byłoby żadnych dyskusji. Jeżeli na stronie oficjalnej byłby moment wypuszczenia gołębi, to wtedy na filmiku widać, jaka jest pogoda. Jeżeli pogoda jest fajna, niebo niebieskie, tam jakaś chmurka i słońce świeci i tak dalej, no to nikt nie zarzuci wypuszczającemu czy prezesowi do spraw lotów, że gołębie zostały wypuszczone w złych warunkach. Prezes stwierdził, Andrzej stwierdził, że co prawda nie ma możliwości, znaczy nie jest nagrywany sam moment wypuszczenia, ale zawsze są zrobione zdjęcia kabiny, gdzie widać, jaka jest pogoda i później na koniec jest nagrany króciutki filmik po samym wypuszczeniu, żeby było widać, że w kabinie już nie ma żadnych gołębi. Więc wysłał mi to na maila. Ja sobie to sprawdziłem i faktycznie muszę tutaj uderzyć się w pierś. Gołębie zostały wypuszczone przy bardzo dobrych warunkach. Pogoda była słoneczna, niebo fajne, niebieskie, czyściutkie i tak dalej, i tak dalej. Więc ten dowód rozwiał moje wątpliwości, tak? I wiem dzisiaj, że gołębie zostały wypuszczone w dobrych warunkach. To, że się 10 sztuk zgubiło, no to nie był powód wypuszczenia. Może pogody po drodze albo drapieżnika, no cokolwiek innego, no gołębie wyskoczyły z kabiny i jedne drugie przeciągnęły i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No nie będę tutaj dyskusji i dywagacji na ten temat prowadził, bo nie ma to sensu. Dla mnie ważne jest to, że dostałem informację, że gołębie zostały wypuszczone w dobrych warunkach. To, że się zgubiły, no to widać, miały się zgubić. Słabe muszą odpaść, tylko zostają mocne, niech zostaną najlepsze. Tak zawsze mówię. Dużo słucham pana Krzysztofa Mazepy, który mówi nie ilość, ale jakość, żeby weryfikować gołębie i selekcjonować je bardzo ostro. Więc ja oczywiście do wiedzy pana Krzysztofa Mazepy to ja mam może 2% jego wiedzy, ale słucham go, co on mówi i staram się po prostu selekcjonować te gołębie. Dlatego koniec jakby tematu z lotem próbnym. Dla mnie temat jest zamknięty. Gołębie zostały wypuszczone w dobrych warunkach, więc nie ma tu zarzutu do prezesa do spraw lotowych. Celowo mówię to na tym filmiku, żeby odwołać to, co powiedziałem wcześniej. Więc jadę teraz na miejsce wypuszczenia moich gołębi. Pokażę Wam moment wypuszczenia i później pokażę, jak się odbiły, które się odbiły. No i zobaczymy, czy te same odbiją się też jutro. Także na razie jedziemy. Jestem na miejscu, mamy godzinę 7:31. Gołąbki stoją w koszach. Zaraz je wypuszczę. Pogoda jest super. Słoneczko świeci na niebie, gdzieniegdzie mała chmurka. Także wypuszczam je, ja śmigam do chaty i zobaczymy, które będą się odbijać pierwsze. Ok, ja pakuję kosze i lecę do domu. No jestem już w domu. Wypuściłem je 7:31, odbiły się 24 sztuki. Szkopu polega na tym, że są wszystkie, bo je przeliczyłem, więc nie odbiło mi się 10 sztuk. Czy tam 11. Muszę wieczorem zobaczyć, bardziej przypilnować.
Czy mam dobrze antenę zamontowaną na wlocie, albo za mocno, za szybko wchodziły. Także zobaczymy. Pierwszy się zameldował 8:03 na antenie. Wypuściłem 7, tam 31, 32. No to potrzebowały pół godziny, żeby przejść tam stamtąd. Te 40 km, 35-40. No drugi był parę sekund później. Następny też 2 sekundy. Następny. Zobaczymy, o który odbił się ostatni, ten 24. No, różnica tutaj jest 6 minut. Ale tak jak wspomniałem, muszę wieczorem sprawdzić przy wieczornym oblocie, czy wszystkie tipesy mi się odbijają. Bo widzę, że no jest to duża, duża różnica. Także zobaczymy wieczorem. No i zrobiłem test wieczorem. Co prawda dzisiaj lało, więc zakoszowałem je i każdego dałem na antenę, przepuściłem. No i 33 sztuki mi się odbiły. Jeden niestety nie ma tipesa, bo pomyliłem numery i jest kłopot, żeby to wprowadzić i tam dużo zachodu, więc już odpuszczę, poleci po prostu bez niczego albo w ogóle nie poleci, zobaczymy. No i jeden wygląda na to, że gdzieś się zgubił na jakimś treningu jeszcze. Czyli mam 33 zatipesowane do kosza. Więc odbijałem wszystkie tipesy, więc jest ok. Dzięki za oglądanie. Jutro ostatni trening, a później już odpoczynek i obloty koło domu. Dziękuję za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, żeby algorytmy YouTube'a promowały film i życzę Wam dobry lot. I jeszcze na koniec proszę te dwie osoby, które mają do odbioru nagrody. Jest tam, o ile się nie mylę, Citek Channel i Oskar. Nie pamiętam nazwiska. Żeby się do mnie zgłosiły, żebym mógł im wysłać te produkty. Bo jak już widzieliście dwa komentarze, że produkty dotarły, dzisiaj zostały wpisane, także super, bardzo się cieszę. Podnosi to moją wiarygodność, jeśli chodzi o konkurs, także jeszcze raz dziękuję i dobry lot. Cześć.